Że transport <laughs> neutralizuje.
Panie, a co tu się tak kopci?
Nie wiem, chyba piarłem. Dlatego maskę gazową mam. Się koła se schowaj. Ej, schowaj se swoje pieniądze.
No, no, idę, idę.
Ej, zobacz. Ja to pierdzielę, zjaramy to.
Co, palimy? Ale to chodź w jakąś miejscówkę, żeby nas nie złapali.
Bo na samochód... Trzeba bliżej samochód, bo nam go jeszcze podpierdolą, już to przerabiałem. Myśmy to z domem już przerabiali. Dachu, bo kilkakrotnie podjechał, mam dość dużo zioła, co nie, że się zneutralizowali transport. Tak sobie jaramy i nagle nam radiowóz kradną. <laughs> My tu nagle wstajemy. Ja z długiej, ten tam kurde z pistoleciku, jak żeśmy rozstrzelali. To nam aż samochód dupnął, a samochód dość drogi. Wiedź w bramę, tutaj w bramę. Wróć! Wsteczny, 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 panie majster, panie majster. I tutaj w bramę. Go nie tak pomiędzy bramę. O tak, może być, bardzo dobrze, polecam. Jak coś, to to jest fajka wodna.
O kurde.
<laughs> Aż połowę.
No to kurde, zaczynamy.
Dobra, czekaj, idę sobie na chwilę do Twistika. Nagrywasz to?
Te.
Aj kurde. Walka na miecze świetlne, chodź. Można kto wizję. Kurde.
Co się dzieje? Jakieś lasery, kurde. Ale faza.
O panie. Ale żeśmy zakopcili. Cześć.
Troszkę mi się kręci w głowie.
Nie ma lepszego od Jana Pawła II. Śpiewamy coś, czekaj. Teraz coś kurde włączę, to sobie pośpiewamy. O, śpiewamy.
Pan policjant porządku pilnuje, przechodniów na pasach kontroluje. Gdy żółte świeci, pyk, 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 nie przebiegamy, myk, myk, myk. Cierpliwie czekamy, na światła patrzymy, gdy będzie zielone, Wtedy przejść możemy. Czekamy, czekamy, zielone świeci już. Teraz przejść możemy. Rum, tum, tum.
Patrz, bocian! Bocian!
Rączkę wyciągamy i się rozglądamy. Na jezdnię wchodzimy, szybko przechodzimy. Tup, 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 tup. Czerwone światło to zły znak. Stoimy wszyscy tak, tak, tak. Pan policjant wszystko kontroluje. Na czerwonym przejdziesz, mandat otrzymujesz. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Pan policjant porządku pilnuje. Przechodniów na pasach kontroluje. Gdy żółte świeci, pyk, pyk, pyk. Nie przebiegamy, myk, myk, myk. Cierpliwie czekamy, na światło patrzymy. Gdy będzie zielone, wtedy przejść możemy. Czekamy, czekamy, zielone świeci już. Teraz przejść możemy. Rum, tum, tum. Rączkę wyciągamy.
Ej, John!
Kurde, to było dobre.
Tańczymy teraz, tańczymy! Nie ma ze mną! Czekaj, muszę się zgubił. Nie ma ze mną!
Kurde, nic nie widzę, tak tu siwo.
Ła!
Ja pierdzielę.
We gonna party tonight. Yeah, the feeling is right. In the window we dance in the snow. Oh my God, this is sweet. All alone, I sing.
Nie! Tylko nie to. Umarł. Kurde, może dam radę wziąć jego towar. Nie.